Witajcie w drugim odcinku Minecrafta na serwerze. Z odcinkami zrobiłem małą farmę i zbierałem bloki. Dzisiaj będziemy budować mój domek. Zacznijmy od pozbycia się najbardziej szkodliwego dla mojego domku osobnika. Oświetlenia mojego domku bardziej, bo nie wiem, czy wszedł, czy się zrespił. Tu się mógł zrespić, tu się mógł zrespić. To na wszelki wypadek. Bez sensu, bo i tak tutaj teraz zabudowuję gładkim kamieniem. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. 2, 3. Dobra. Tak. Powrót do mnie, kamienie. Kamienie, powrót do mnie. Tak. Łóżko jest zajęte, więc tutaj będę miał takie coś. I teraz oświetlenie, czyli tutaj, tutaj i jeszcze tutaj. Idę po moje piecyki. Podłogę i sufit mam zrobiony. Crafting. Crafting table i wędzarka i piec hutniczy. Piec hutniczy dam tutaj, wędzarnię dam tutaj. Piecyki dam tutaj, crafting dam tu, zrobię drugi crafting. I w craftingu muszę zrobić raz, dwa, trzy, cztery, pięć beczek. Chwila. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze powinno mieć tutaj drzewo. Pozbieram itemy. Raz, dwa. I raz. Myślę, że to będzie na razie. To będzie wejście do mojego domku.
To. Jezus, ja się przestraszyłem. Ale lak. No to dzwonek od razu dam do drzwiczek. Tutaj. Taki o. I zwierebeczka. Z reszty drzewa, które mi zostało. Ale lak. Zrobię. Jedna beczka, druga beczka. A mam lagi. I trzy beczki. Lewa strona, prawa strona. Co bym tu mógł dać? Biała łamane na szare. Subskrybujcie, lajkujcie. Co nagrywam teraz?
Nie ma, nagrywam teraz, tylko Paweł mi sićkę z bagażnika.
To jak nagram? Włączyłem nagrywanie. Jeszcze mam furtki. Furtki, bo drzwi nie będę miał. Kurde. Dobra. Na razie starczy. Taki domek mam. Będzie portal do Netheru. Jak będą kamienne schody. O. Idealnie.
Chałupa dzika Mirasa w budowie. Dzyń, dzyń, dzyń. Upiekę sobie jedzenie. Nie mam jedzenia. Chleby. I farmę na następnym odcinku. A teraz podcinamy drzewa. Jak zostawicie 5 łapek w górę pod tym odcinkiem, to zrobimy odcinek 20-minutowy z wycinki lasu. Tylko będziemy ścinać drzewa. Drzewa. Później odsadzimy oczywiście, ale wycinka będzie. Będę miał kilka staków, to ponad. Jezus, co się stało? Ale lak. What? Ziemniaki rosną jeszcze, czy już urosły? Ziemniaki jeszcze rosną. Wioski są dwie na serwerze. Radek jeszcze nie gra, ale będzie grał wcześniej niż na tamtym serwerze, bo nie miał wtedy laptopa. A teraz może grać na kompie, ale mam lagi, po co ja tu wszedłem? Zginę, zginę, zginę! Moje lagi, moje lagi, moje lagi, moje lagi, moje lagi. Moje lagi, moje lagi. A! Na górze zombie. Ale lagi. Trochę. Dam żelazną łopatę sobie. Skąd ja mam torbiel z atramentem? Widzicie tak, dioryt. Coś takiego podobnego do chatki Mancia na tym, na kwadratowej. Podobnego. Nie będę zżynał w 100%. Tutaj tak czy siak będzie zerżnięte zejście na dół. Tam na dole będzie baza główna. <laughs> Ale robię inaczej niż on, więc stuprocentowo to nie jest. Zbiorę patyki, sadzonki. Dajcie suba i łapkę. Lagi. Jest. Strzelił go szkielet? On nie reaguje.
Glance. Jeśli chcecie zobaczyć moje statystyki na serwerze, to wam je pokażę po prostu teraz. Zwiedzony cave przeze mnie, dobra. Chodź. Z tych zdusiło. Moje statystyki. 49 zabitych, otwartych szarkowych skrzyni wody pobranej z kotła 0, 26 beczek, nocy przespanych w łóżku 1, dystans przebyty spadając 0,77 km, dystans przebyty wspinając się 4,18 metra. O, i ze ształem ziemniczym 44, skrzyń 14, otrzymanych obrażeń 212,5, wyczyszczonych zbroi 0, wyjść z gry 8, czas gry godzina i 62 minuty. 62 kolejne godziny. Transakcje z osadnikami 0, zadanych obrażeń zaobserwowanych. A, 0 to tak w sumie wiadomo. Dystans przebyty sprintem 3,42 km. Odpartych obrażeń 0, 0, 0. Zadanych obrażeń 653,9. Od ostatniej śmierci 18,44 minuty. Dystans przebyty łódką 0 cm. Zaobserwowanych obrażeń 0. Interakcji z wędzarką 1. Zaklętych przedmiotów 0. Kucając dokładne równe 14 metrów. Ha, ha, ha. Nikt tego nie widział. Kucając 17,5 metra. Przeszukanych lei 0, 0. Uderzeń dzwon 7. 186,99 metra wpław. Pieszo 3,89 km. Od ostatniego snu 4,74 minuty, bo spałem teraz na odcinku. Skoków 2,979, aha. Przecinek w skokach. Skradanie ze 77 setnych minuty. Lecąc 6,76 km. Przedmioty to tutaj sobie możecie sami zobaczyć, bo nie będę wszystkiego czytał. Możecie zapozować w momencie, w którym chcecie, a ja jadę na dół, na dół. Wszystko jasno i wyraźnie widać. Jasno i wyraźnie widać. Jasno i wyraźnie widać. 4 kury, 8 krów, 2 creepery, 6 świń, 3 owce, szkielety 2, on zabił mnie 2, 4 pająki, 6 kałamarnic, 14 zombie i nigdy nie zabiłeś gracz, a gracz zabił cię raz.
Ha, mam cię. Jedzenia nie ma tu na serwerze, trzeba robić duże hodowle farmy. Miały być pluginy na tym serwerze, ale nie było. Ale nie ma, znaczy nie było. No, na każdym miały być, ale nie ma na żadnym. Może na następnym będzie... Czemu tu nie jest docięte drzewo? Halo? Czyżby zombie mnie uderzył właśnie wtedy, jak tutaj ścinałem drzewo? To niesprawiedliwe. No, tu mam wejście do domku. Furtka. Tutaj będę szedł w dół. Tu będę miał spadek, a tu będę miał wypływ. Kurde. Węgielek i 6 bruku. Tu musi być bruk. Help me. Dwa kamienia. Dwa kamienia. Dwa kamienia. Glans. Idealnie. Co jeszcze tutaj by można było zrobić na tym odcinku? Zjeść zgniłe mięso. Przejdziemy się do chatki Malzmudex. Czyli gościa, który mnie zabił. On tu mieszka. Zaraz blisko mnie. Jutro 16, wtedy kiedy to nagrywam. Jutro wrzucam odcinek z rocznicy. Prawdopodobnie po rocznicy w ten sam dzień też rzucę Minecrafta na serwerze. Może. I następnego dnia kolejny. Tutaj mamy podstawę domu, Malżmudex. A tutaj mamy górę domu. Czyli tutaj ma wszystkie itemy. Złodziej! Oła. Lag, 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 lag. Lagi mam, lagi, lagi. O, jest. Coś fajnego. Tu, tu, tu. Tu. A mi teraz ten. O, mam dwa chambery. O. Ten fair. Były dwa. Pomnożyłem itemy w Minecraft. Automatyczną łowiarkę będziemy robić na którymś z odcinków i będziemy jeden odcinek przeznaczać a w łowieniu. Będzie puszczona w tle muzyczka, a ja będę sobie łowił XDDD. Świnia! Świnia! Chodź! Druga świnia!
Nie. Halo. Halo. Minecraft. Minecraft. I'm playing Minecraft. O nie, ta świnia jest magiczna, bo jak ją zacząłem bić, to mnie wywaliło z serwera. Zobaczymy, czy tamta też taka będzie. Mak, mak, mak. Szkoda, że skasowali róże z Minecrafta i zastąpili makiem. Róże były lepsze. Mak jest taki prosty. W sumie one też były proste, ale lepsze, bo miały jaśniejszy kolor. Były tak tu, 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 i tu był kwiatek, tak jak na tej wysokości fajnie było. W sumie Minecraft Ewolucja, jak będą następne odcinki, no na pewno będę nagrywał z tego. Będzie róża. O nie! Czy to ogóras? Ogóras! Ogórek wysadził się. Co tu jest? Co tu jest? A czego tu nie ma? Co to? Podpaliła się strzała. What the... Ucieczka do domu i zakończymy tam odcinek. Jest już równo 18. Chcę o 18 skończyć, żeby nie przeciągnąć do 18:01. Go, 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 go. Sub i like zostawcie. Ja się z wami żegnam. Żegnam się. Będę robił tajne przejście. Tu, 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 dun, tu, dun.